Największym sprzymierzeńcem wyników sportowych i zdrowia jest nuda.
Nuda.
Wiesz, co będziesz jadł pojutrze na śniadanie? Bo ja wiem. To samo co w zeszłą środę i trzy miesiące temu.
Ale nudne.
Wiem, że codziennie będę w łóżku o dwudziestej drugiej, a wstanę o szóstej rano.
Jak stary facet.
Wiem, że w ciągu następnego miesiąca zrobię dwanaście treningów siłowych i do poszczególnych ćwiczeń w ciągu tego miesiąca dodam po około pięć kilogramów.
Ale mało.
Jednak te pięć kilogramów pomnożone przez dwanaście miesięcy w ciągu roku da mi sześćdziesiąt. To już nie jest tak mało. Jak mam wolny czas, to nie idę na miasto, ale idę na spacer. Po prostu.
Ze mną.
I wiem też, że w ciągu następnych trzech miesięcy wypiję maksymalnie dwa browary z kumplami na mieście.
Jak mu pozwolę.
I wiem, że tak będą wyglądały następne trzy miesiące i później jeszcze trzy miesiące i następne pół roku. I po tym roku
Nuda, idę stąd.
I po tym roku sportowo będę dalej, a moje ciało będzie po prostu zdrowe. Z naszego doświadczenia wynika, że ludzie bardzo często gadają o tym, że chcą być sprawni, zdrowi, ale prawda jest taka, że podoba im się tylko romantyczna wizja bycia już u celu, a ich czyny pokazują, że ich priorytety są zupełnie gdzie indziej. Najczęściej w kasie albo w rozrywce. I żebyś mnie nie zrozumiał źle, w tym absolutnie nie ma nic złego, ale stary, przestań się w końcu oszukiwać, albo co gorsza, przestań gadać, że inni mają łatwiej, bo ci inni mają łatwiej dlatego, że doprowadziła ich do tego miejsca codzienna, zwykła nuda.